Cześć wszystkim, tu Marcin Fryncko, Frycek czterdzieści dziewięć z portalu Filmweb. Napisałem już moją notkę ostatnią pisaną na F D B. Jak wiadomo, w Filmweb tak, tam rezygnuję z tych blogów pisanych, dlatego tam przerzucałem notki pisane, jeszcze tam pisałem w międzyczasie je. No ale teraz przechodzę całkowicie na format wideo. W sobotę będzie obiecany vlog o, o ciekawostkach mojego bloga na Filmwebie. Będzie o moich planach, jakie mam zamiar podjąć w związku z moim blogowaniem na YouTubie. Wszystkie tam plany, jakie pomysły, czy ten. Dowiecie się o mnie dużo ciekawostek, jakie rzeczy słucham, jakich vlogerów cenię, publicystów internetowych. Na pewno nie wymienię wszystkich, których cenię, no bo to by było za długo, nie? Ale takich najważniejszych, którzy jakoś tam mi imponują, no to będę tam wymieniać. No i właśnie te wszystkie plany, takie jak co bym chciał robić na tym Filmwebie. Nie, nie na Filmwebie to już nie, nie? Ale na YouTubie, nie? Jakie, jakiego rodzaju rzeczy. Na przykład jak będzie wyglądać przenoszenie notek pisanych do formatu wideo, bo ja będę je, będę je przerabiać na wideo, nie? Po prostu uważam, że trzeba, trzeba je przerobić na wideo, no bo to żeby było wszystko razem, nie? Bym chciał. No, no to też ja to sobie muszę w głowie poukładać, nie? Bo niektóre czasami tam poruszałem dwa podobne tematy na przykład, no i po prostu nie chciałbym, żeby to było tak, że dwa razy mówię o tym samym, nie? Na przykład było na przykład o poprawności politycznej, czy tam, czy twórcy powinni móc pokazywać przemoc na przykład w filmie, czy nie powinni, gdzie są granice, albo na przykład kwestie parytetów. No to to bym chciał wszystko razem poruszyć w jednym materiale, a nie w dwóch osobnych. Bo wydaje mi się po prostu to sensowniejsze, nie? To, no, to, to jest bez sensu, jakbym miał, miał mówić osobno o parytetach, a osobno o kwestiach tam związanych z brutalnością, czy tam z jakimiś e, treściami mocnymi, które są często w sztuce, w filmach, w książkach, nie? E, jakie są moje spostrzeżenia na ten temat, nie? Czy tam na przykład jakie są moje kwestie na przykład e, związane z tym, że dzieci robią karierę e, w sztuce, nie? Że grają w filmach, e, piszą książki, robią muzykę.
Czy tam, nie wiem, ten, no to tam też na przykład był, był temat ogólnie o tym, jak ja widzę występowanie dzieci w, przed kamerami i w ogóle w sztuce ich działalność. No i potem był temat na przykład związany z filmem Gwiazdeczki, tym na Netflixie, z, o, o którego jest teraz awantura, nie? O tych dzieciakach, co tam biorą udział w tych konkursach piękności i tak dalej. I tam się niektórzy wszyscy oburzyli, nie? No to te, też to są takie tematy podobne, nie? Zbliżone. Na przykład, czy dziecko może występować w filmie skierowanym do osób osiemnastoletnich, nie? osiemnaście plus. Czy ten, no bo dzieci od dawna w takich filmach występują. Nie? To tak jest. No i, no i to, ten temat to bym chciał razem poruszyć, nie? Kwestię właśnie występowania dzieci w filmach, czy mogą występować w filmach dorosłych, dorosłych, takich właśnie jakichś horrorach, czy tam innych trudnych, czy nie mogą, czy to jest dobre, gdzie jest granica, nie? I w ogóle kwestia ograniczeń tych wiekowych wszystkich. No to to bym chciał razem po, poruszyć, bo to po co mówić kilka razy o tym samym. Mogę po, zamiast nagrywać blog na dziesięć minut i powiedzieć osobno, o co myślę o samym występowaniu dzieci, a co myślę o tym, jakby dziecko na przykład, nie wiem, miało napisać horror gore i w stylu Edwarda Lee i to ktoś by miał mu wydać takiemu dzieciakowi. No to ten, nie? No to lepiej poruszyć cały, tem, cały obszar tematu razem. Tak, tak mi się wydaje przynajmniej. No, co jeszcze? No ale to już tak szerzej wam powiem, jak, jak, jakie tematy ze sobą razem połączę, jakie ten, bo niektóre też nawet te, co wrzuciłem na F D B, to niektóre to tam wywalę, nie? Bo tam one są, e, niektóre są notki takie przestarzałe, na przykład dotyczą jakichś tam rzeczy, które miały miejsce dawno, albo które się w branży filmowej trochę pozmieniały. No to też bez sensu jest je, jest je przerzucać jakoś tam. Zresztą yy, też na pewno będą zmiany tam jakieś, na przykład, nie wiem, nazwisk wymienionych w przykładach, czy ten. No bo wiadomo, nie? Sztuka się rozwinęła od tego czasu, na przykład ten. Nie, nie będę po, po, podawać na przykład e, za przykład e, e, na przykład jak będę mówić e, o dzieciach występujących w filmach, to na przykład nie, po, nie podam, yy, że Jude Ferland yy, gra w filmach, Yy, i tam robiła karierę, no bo ona już jest dorosłą osobą, nie? To, to by było bez sensu mówić o filmach, jak, w których grała, jak była dzieckiem, nie? Chociaż nie, no o nich też można mówić, bo to, na przykład Silent Hill to jest y, klasyka kina dzisiaj, nie? Czy na przykład Kraina Traw, nie? Ale to chodzi o to, żeby też te notki właśnie y, były bardziej tak z perspektywy współczesnej, nie? O to mi chodzi. Na przykład w przykładach... Na, ojejku, z tymi przykładami to ja mam ten. Będę na przykład po, po, podawać yy, McKenna Grace za przykład, albo kogo tam można? Brooklyn Prince, tak? A nie na przykład właśnie starych tych. Wiem, że się po, po, powtarzam z tym przykładem, ale tak jakoś <laughs> zacięła się płyta trochę, nie? No. Myślę, że będzie fajnie. Szerzej, szerzej to wszystko opowiem w sobotę. Nawet nagram z tego, jak, nawet nagram z tego dłuższy film. Muszę popracować nad tym moim jąkaniem się strasznym, ale to w, trak-, w trakcie nagrywania wszystko wyjdzie, nie? No. Będę nad tym pracować, bo to ten, ale już tą, tego vloga to już zrobię do końca, nie? I tak puszczę. Będzie co będzie. No i tyle. Do, do, do soboty, nie? W sobotę powiem właśnie więcej swoich planów, więcej ciekawostek takich. I już po prostu od poniedziałku będą normalne vlogi, będę przenosić te stare notki wszystkie. Ja sobie, ja sobie też muszę poukładać w głowie, niektóre tematy po-, połączyć, które odrzucić, bo są właśnie przestarzałe, jakie nazwiska wymienić w, w przykładach, jak, jakie filmy, jak, czy tam e, z, nawet, nawet z historii kina coś tam podać, nie? No to wiadomo, nie? Ta historia kina od, e, od dwa tysiące czternastego to się rozwinęła, nie? Na, n, notkę, którą pisałem o występowaniu dzieci w filmach, no to właśnie on, ją tam pisałem chyba w dwa tysiące, nie wiem, chyba dwunastym roku jakoś. Musiał, bym musiał zajrzeć na F D B, tam mam datę zapisaną, albo jeszcze na Filmweb, póki ten blog jest, bo oni tam dopiero trzydziestego chcą to skasować, nie? No ale to tam właśnie było pisane w dwa tysiące dwunastym czy tam trzynastym, nie? No to wtedy właśnie Judal Ferland była y, y, podawana za przykład, czy tam siostry Fanning, czy tam y, Inne właśnie w, dziecięce gwiazdy w tamtych czasach, a nie na przykład, a nie, no bo wiadomo, no, no w przyszłość nie można zajrzeć, nie? Nie wiedziałem, że dzisiaj, że dzisiaj Brooklyn Prince będzie gwiazdą, czy yy, McKenna Grace, czy tam inni, nie? Także to będzie w ten sposób. E, tak. Tak samo na przykład, nie wiem, z filmem, z filmami akcji, czy tam e, ten. No, w podobnej, na pewno, w podobnej formie, czy tam bez jakichś większych zmian, to na przykład rzucę notkę o Audie Murphym, tym, tym weteranie wojennym, co robił później karierę w filmach i tam grał w westernach różnych, nie? No to o nim tam zrobię notkę mniej więcej taką samą, nie? No, no bo obejrzałem z nim prawie wszystkie te westerny. Parę tam jeszcze filmów z innych gatunków, co on robił. No i co więcej o nim można powiedzieć, nie? Ciekawe miał życie, grał w fajnych filmach, westerny z nim to klasyka. Na przykład Kule bez imienia na przykład. No, tak samo na przykład o Chucku Norrisie, nie? No to te, też tam wszystkie filmy z nim widziałem, on już raczej się wycofał z robienia filmów, no to mogę wrzucić e, mniej więcej w niezmienionym tonie e, swoje spostrzeżenia. No. A właśnie tak będzie, nie? Część tych właśnie notek pozmieniam, a część zostawię, część zostawię tak jak jest, część, część pójdzie, zost- zostanie wywalona. Ale nie, że wywalona, nie? No bo na F D B chcę te notki zostawić, nie? Kto, kto chce zobaczyć, jak kiedyś ten blog wyglądał na Filmwebie, kto będzie chciał tam sobie poczytać, co pisałem, jak to wygląda z perspektywy dzisiejszej, a jak z tamtej, no to będzie mógł sobie przeczytać to, nie? Sobie porównam wideoblogi z notkami, które pisałem, nie? No i tyle. Do zobaczenia, do soboty. W sobotę będzie więcej e, ciekawostek. Może nawet e, ten e, vlog będzie dłuższy, bo będę chciał tam jak najwięcej tych ciekawostek podać, tych swoich planów, co z czym połączę i tak dalej, nie? No i do zobaczenia, cześć.